Tak to właśnie świętuję sobie zakończenie Ironmana we Frankfurcie. Powinienem teraz wziąć łyka, ale to jest chyba najlepsze wino, jakie piłem w życiu. Więc obawiam się, że jakbym wziął łyka, to szalejący orgazm po moim ciele spowodował, spowodował, że przez trzy minuty bym nie był w stanie nic powiedzieć, więc sobie podaruję ten, tego łyczka przez chwilę. I tak na szybko, jak to było we Frankfurcie, no sześćdziesięciu Polaków, fantastyczna impreza, integrowanie, choć hotel, w którym mieszkaliśmy, był taki trochę klaustrofobiczny, nie było za bardzo miejsca, żeby się spotkać, ale, ale okoliczna pizzernia była miejscem spotkań i Marcina Koniecznego, i Renaty Gawędy z Darkiem, i Przemka Wojtasika, Maciek Żywy gdzieś się zakręcił na Pasta Party, Mariusz Pyszyński, państwo Przywarci, państwo Sidorowie, mnóstwo, mnóstwo sympatycznych ludzi i Polaków. Same zawody znacznie gorsze niż w Klagenfurcie. Klagenfurt pod tym względem jest absolutnie nie do porównania. Roth też było fajniejsze. No i Frankfurt, no to jak myślę, czwarta, piąta impreza, w której przyszło mi startować. Eee, a trasa? Hmm, trochę przespałem pływanie, bo, bo naprawdę miałem dość dobry wynik na połowie pływania, więc stwierdziłem, że jak jest na tyle dobrze, a tak się, taka walka była przez półtora kilometra, była non-stop walka, walka z tym, żeby nie stracić okularków. Miałem dziesięć razy zrzucone okularki, więc po tych wszystkich perypetiach stwierdziłem, że jak tak w miarę szybko pierwszą część przepłynąłem, która była jeszcze w, w dodatku dłuższa, to spokojnie mogę troszkę bardziej wyluzować na drugiej części, no i okazało się, że to godzina trzy. Później wsiadłem na rower, no zaczęła się apokalipsa na rowerze, niestety warunki były absolutnie fatalne, bardzo trudno się jechało, już nawet nie jest kwestia, że, że był wiatr, tylko po prostu był strach ze zjeżdżaniem. Jeżeli ktoś przede mną by się wywrócił jakieś sto metrów, to ja nie byłem w stanie jakkolwiek wymanewrować tak, żeby w niego nie wjechać. Wielokrotnie już na tym Ironmanie miałem sytuację, w której jechałem prosto na ścianę, licząc na to, że no, żeby tylko rower bardzo nie ucierpiał, kości poskładają. Na szczęście hamulce w porę zareagowały i udało się to wszystko wyminąć. Było niebezpiecznie, nawierzchnia była nie najlepsza, dziwne, bo w Niemczech wydawało się, że nawierzchnia powinna być super, a niemieckie drogi okazało się, że wcale nie są takie dobre. A bieg Zacząłem wolniej niż mi się wydawało, a później zwolniłem. Więc <laughs> co tu ukrywać, no wydawało mi się, że pobiegnę trochę szybciej, chociaż trzeba przyznać, że trzy godziny trzydzieści minut na biegu na maratonie to nie jest taki zły wynik z drugiej strony, a trafiłem idealnie w punkt, ponieważ tuż po przekroczeniu mety obcięło mnie kompletnie, wywróciłem się, podszedł pan z obsługi, zapytał się, czy wszystko w porządku, ja odpowiedziałem jak najbardziej tak. Zapytał się, czy mogę wstać. Odpowiedziałem, że mogę, ale wolałbym poleżeć. Więc on nie czekał długo, przyjechał wózkiem, zapakował mnie na wózek, przypiął pasami i kolejne półtorej godziny spędziłem na kroplówkach. Więc trafiłem idealnie w ten punkt, w którym należało, należało trafić. I tak to chyba było we Frankfurcie. Napiszcie komentarz i opowiedzcie, jak to, jak to było w waszym przypadku. Jeszcze bardzo serdecznie chciałem pozdrowić pana, który był Polakiem, znaczy wiem, że startował z reprezentacji Polski i na rowerze złamał obojczyk i ukończył Ironmana. Należą się naprawdę ogromne, ogromne brawa dla kolegi, który to zrobił. To jest prawdziwy Ironman. Do zobaczenia w kolejnych wpisach.